Wielki wybuch można sobie wyobrazić jako wielkie przyjęcie. Kiedy się zaczęło, wszyscy jednocześnie dostali do ręki kieliszek z tym samym winem. Pytanie, jakim cudem kelnerka zdążyła je wszystkim nalać?
If she can only move at the speed of light, she won't have time to reach everyone before they disperse, like the Big Bang universe.
Jeśli kelnerka może poruszać się najwyżej z szybkością światła, to zanim dotrze do każdego, goście zdążą się już rozproszyć, tak jak materia w wielkim wybuchu. Większość badaczy wyjaśnia to zjawisko, odwołując się do koncepcji kosmicznej inflacji. Polega ona na tym, że na początku przyjęcia sala jest bardzo mała i wszyscy są ściśnięci blisko siebie, więc kelnerka ma znacznie bliżej i zdąża wszystkim nalać wina. Potem tajemnicza siła w bardzo krótkim czasie rozdyma salę. Wszyscy mają wino, a kelnerka wcale nie musiała się wysilać.
Cosmic inflation says that the universe started as an unimaginably small pinpoint concentrating all the energy of the universe.
Według teorii kosmicznej inflacji wszechświat na początku miał niezwykle małe rozmiary, a potem w ciągu pierwszej bilionowej, bilionowej, bilionowej części sekundy jego rozmiary podwoiły się raz, drugi i trzeci.
And that in the first trillions of a trillions of a trillions of a second, the universe doubled, doubled, and doubled in size. The initial smoothness of that single point then spread to the vast distances we can see nowadays.
Jednorodność początkowej kropli przeniosła się na wielkie odległości. Ale kosmiczna inflacja to tylko teoria. A Joao sformułował alternatywną, radykalnie odmienną i bardzo obiecującą koncepcję.
What if instead of changing the rate of expansion, we change the speed limit, the speed of light?
Przypuśćmy, że zamiast zmieniać tempo ekspansji wszechświata, zmienimy prędkość graniczną, czyli prędkość światła.
That's what we call the varying speed of light theory. Under the varying speed of light theory, our waitress simply served everyone faster in the beginning of the universe, and then slow down to current speed, leaving us latecomers wondering how she managed to serve such a large universe in such a short time.
W teorii ze zmienną prędkością światła nasza kelnerka po prostu szybciej obsłuży gości na początku przyjęcia, po czym zwolni do obecnej prędkości, przez co spóźnialskim takim jak my trudno będzie zrozumieć, jak zdołała obsłużyć tak wielki wszechświat w tak krótkim czasie.